Witam was w kolejnym odcinku z gry BeatCop. Dzień drugi, kici kici. <laughs> Zobaczmy, co się będzie działo. Ja sobie tutaj tylko wiatraczek przestawię. Pięknie. Uwaga, dzień dobry szefie. Dzień dobry, dobry, dobry. Dobry, bo... <laughs> No dobra. Nie masz lepszych tematów, świniaku, ale o co chodzi? O grubego Majka ty nie czuł. No nie będę takich rzeczy niestety czytał, no bo YouTube lubi co lubi i mi nie wypada. Także możecie w sumie... Ustalmy. Niech to sobie leci, ja to będę sobie samemu czytał. Pa, kolejny gruby. <laughs> Zamknąć ryje to poważna sprawa. A zginął nasz kolega, nie zostawiajmy tak tego. Wielu naszych ludzi nad tym pracuje. Kelly sam ledwo uszedł z życiem. Oszukał przeznaczenie. <laughs> Palcie się. Przeżyłem, patrzyłem, jak Mike umierał. Dobra, wystarczy, odprawa was nie ominie. Obserwuję cię, Kelly. Poważniejszego potknięcia i wlatujesz, mimo że jesteś jednym z nas. I nikt ci nie pomoże. Masz w okolicy aktywną włoską mafię i silne czarne gangi. Musisz sobie z tym poradzić. Okej. Jak czegoś nie zrobisz dla jednych, to przysłużysz się drugim, więc uważaj, komu co obiecujesz. Znam stawkę, szefie. A polecenia z bazy są jak bezpośrednio ode mnie. Wykonujesz je od razu. Nawet jeśli to zgłoszenie z pornobudy. Dobra, notatniki w dłoń. Kelly słucha, słucha, słucha. Dziś przynosisz minimum 5 mandatów za parkowanie. Znaczy dla ciebie koniec okresu ochronnego. Zacznie się polowanie. Nie bierz tego dosłownie. Dam sobie radę. Zobaczymy. Czasem jak się dzieje, to się nawet wyczyścić nie ma czasu. Wyszczać, dobra. Ale jak wyrobisz 200% normy, to będzie mały bonusik do dniówki. Tak więc do roboty. Pogadajmy sobie. Okej. Dobra. Wise. Podrążę temat. Wśród was nie czuję się jak kobieta. Może dlatego, że ubierasz się jak facet. Pewnie dlatego, że jesteś facetem. Kraus, jesteś facetem? Wiedziałem, makijaż był zbyt ostentacyjny. Walcie się. Jak tylko z kobietami, a tu jest niedostatek. Hehehe. Aha. Uhu. Co to za zapach? Proch, sir. Chryste panie, czy to znaczy, że zastrzeliłeś zbira? Nie, sir. Dobry Boże. Szczepański, byłeś na strzelnicy? Nie, sir. To co się stało? Mamy karaluchy w domu, więc <laughs> strzeliłem rano i zabiłeś drania? Nie, tylko go rozdrażniłem dziś. Nocujemy u szwagra. Okej. Kelly, słyszałem, że i tak miałeś słabe wyniki. Może tutaj się podciągniesz? Na pewno i tak Były poza twoim zasięgiem. Nawet te najsłabsze. Kup sobie dobre buty, bo całe życie będziesz polerować krawężniki. Jasne, zobaczysz. Kończymy dziś. Głodny jestem. Niedługo pęknie z paślaku. Sprawnościówki zaliczamy? Zaliczam. To się <laughs> Cortez. Szepański. Przecież masz szwagra w komisji. Nie moja wina, że jesteśmy rodzinni. <laughs> Dobra, lećmy na rewir. Kelly, nie będziemy tu długo stać. Wiesz, co mam na myśli? Można zarobić kulkę. Taki mądry jesteś, to spadaj. No, no, po co te nerwy? Jak będziesz miał dość, zawsze możesz zrobić jak Jackson. A co zrobił Jackson? Dostał na baby kasę od Włochów i wyjechał. Ulica daje wiele możliwości, ale ja tego nie mówiłem. To sam wyjedź, nawet jesteś w aucie. <laughs> Dowiem się, kto odwalił grubego. Lepiej się w to nie mieszaj, jedziemy na pączki. Widać po was spaślaki. Przyda ci się dwuklik do biegania, jak się zacznie się dziać. I kajdanki. Pamiętaj, że nie musisz zrobić wszystkiego. No to taki standard. No i mamy pierwszego delikwenta na mandat. Wystaw mandat, parkowanie. No, nie bierzemy. <laughs> No co mu się stało? Kolejny na parkowanie, pięknie. Dobra, a ten to co? A zostawmy. A, holownik, no tak. I do Adamskiego. Pięknie. Centrala, potrzebujemy radiowóz. Pięknie. Już kolejnego mamy na parkowanie. Parkometr nieważny, mandacik za parkowanie. I holownik, pięknie. Wezwanie przejęte. Radziecki samolot nad NCA. A jedzie mi tu radziecki czołg. Radziecki. Kolejny do zaparkowania. Pięknie, wezwanie przekazane.
O! Kogo my tu mamy? Mógłby mi pan pomóc? Co mogę dla pana zrobić? Zgubiłem gdzieś tutaj portfel. Nie dowidzę, rozumie pan. Pomoże mi pan szukać? Oczywiście. Znajomy czeka na ciebie Ulrika. Ma jakąś sprawę dla ciebie. Dzięki za wiadomość. Zaraz tam pójdę. Co to może być? Portfel dla niewidomego. Okej. No może go znajdziemy. Ulrika. No to biegnijmy. Okej. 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 <laughs> Teraz będziemy się przytulać. Spotkajmy się za jakiś czas. Wymienimy się informacjami. Może spędzimy razem święta. Pamiętaj, jesteśmy po tej samej stronie. Pan oficer zajrzy do Luigi'ego. No dobrze, tylko mandat wystawi pan oficer. Dobra. Biegniemy do Moonwalk. Dużo tych kotów. O, okej. Nie ten zaułek. Okej. Okej. Jak to dziwnie? No dziwnie. Tak jak pan? Odpisz sobie.
Okej. <laughs> Okej. Okej. Oj, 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 oj. Pięknie. Upłynęła godzina. Jeszcze żyjesz, Kelly? Robię swoje, ty lepiej też rób. Przynajmniej nie ganiam zaszczańców. Tu masz trupa, skoro cię to rajcuje. Czegoś się dowiedziałeś? James Brown, 43 lata. Miał coś przy sobie. Czysty był portfel, obejrzyj sobie. Coś jeszcze, świadkowie? Nikt nic nie wie, jak zwykle. Pomęczę trochę. To moja robota, pilnuj parkometów. To uważaj, gdzie parkujesz. Sam uważaj, bo z senatorem nie ma żartów. A to znaczy się powiedzmy. Zwróć co zabrałeś, a nie będzie sprawy. Nie mam tych jebanych <laughs> diamentów. Nie o kamienie chodzi przecież. To cię też oddaj, ale o co? Sam wiesz, co zabrałeś. Wal się, pamiętaj, oddaj, co zabrałeś. Wróć, wpaść do Luigiego. Dzień dobry. No nie taki dobry. Wiemy, przykro nam. Coraz gorzej w dzielnicy. Wszystko przez tych czarnych. Nie respektują reguł. Dorwę. Może pan liczyć na pomoc rodziny Tatagliali. To jest sprawa policji. Możemy wspólnie zrobić z nimi porządek, no nie? Musielibyśmy mieć tylko dowody. Coś się znajdzie, w policji od zawsze służy wielu Włochów. A przycisnąć brudasów zawsze można. Niech pan oficer przygląda się Lombardowi. Śmierdzi lewizną na mile. O, parkowanie. Dobra. I kolejny. Nie przejmujemy łapówek. Kolejny.
O, a pan? Hej Glino, co za... Co jest, makaroniarzu? Robota jest dla kogoś, kto nie budzi podejrzeń. Kurierska, odbierz, dostarcz, przyjmij. Idź pod 601, weź paczkę. Odwieź pod 631. Ramirez. Okej. Do 611. I kto? Van Krenan. Okej. I pod 631. Nie bierzemy łapówek. Panie policjancie, niech mi pan pomoże. Co się stało? Zaginął mój kotek Zuza, był cała czarna. Nikt mi nie chce pomóc. Dziecka mam służbę, proszę. Pomożemy? Dobrze. Nie dogadujemy się. Dobra, mamy 200% norm. My idziemy pod 631. Daleko. I kto? Ramirez. Dobra, pięknie. Okej. Dobra. I do Luigiego. Może zdążymy. Policja znów w naszych skromnych progach. Spokojnie dziś, przykro nam z powodu wczorajszego dnia. Dzięki, mam sprawę. Szukam kotka. Kotkę u nas, tu go widziano. Może był, może nie. Dobra, bez tych gier. Czarna kotaka, Zuza. O, straż pożarna. Jest tu do chuja. Po co te nerwy? Kotek śpi w pudełku, przykro, przy oknie, świetnie. Proszę on go oddać dziecku, gdy przyjdzie. Ależ oczywiście, panie władzo. No i gdzie jest ta dziewczynka?
Musimy ją znaleźć teraz. I do Lombardu zajść. O, jest tu, dobra. Mam złe wieści, było. No dobra, żartowałem. Kotek cały i zdrowy, czeka w pizzerii. Ale tak się cieszę. Leć, oddadzą ci go grzecznie, bo inaczej będą mieli ze mną do czynienia. Dziękuję panu. Dobra. O, portfel dla niewidomego. I do Lombardu. Hej, co na panie to ja wam dam, hej. Będę miał was teraz na oku po tym, co zrobiliście gru. Ale to nie my, mamy legitny biznes, zawsze zgodnie z prawem. No przynajmniej z przedstawicielami prawa. Włosi mówią, że to wasza sprawa. Makaroniarze to kłamcy, mają w tym interes, aby na nas rzucić winę. Rozwalili go czarni, a nie makarony. Nie możemy odpowiadać za każdego czarnego ziomka. To lepiej dowiedzcie się, kto to był. Dla waszego dobra. Z psami nie ma układu. Ze mną się musicie ułożyć. No. O mało tam nie zginąłem. Pilnuję was. Dobra, pięknie. No, kolejny zaparkowanko. Z tym sobie musimy pogadać. Panie posterunkowy, mam prośbę, tak. Odbierało mi się trochę mandaciku za parkowanie. Wygląda pan na miłego gościa, dałoby radę coś z nimi zrobić? Mogę spróbować, serio? Okej. Zarobiliśmy fajnie. Policja plus 5. Robimy podwójną normę mandatową. Plus 3, ludność jeszcze plus 3. No dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnym. No i cześć.